Witam Was wszystkich w 22 odcinku z Likana. Na 70 levelu dostaliśmy skrzynkę mistrza dwójkę. Otworzymy ją sobie i dodamy bony do fenków. Otwieramy, co wypadło, dodania, zmianki i poza tym nic istotnego. Dobra, gdzie mamy te dodania? Tutaj są. Są tylko 3 dodania i do tego nie ma piątego bonu, także nie będę ich teraz miksował, ale może się od kogoś kupię albo poczekam na jakiś event i wtedy się pomiksuje pięciobonowe. To dodajemy pierwszy bon. Weszło, weszło i weszło. No nawet fart. Beznadziejne bony, ale postaram się jakieś znaleźć do kupienia i wtedy się zmiksuje pięciobonowe. Właśnie czytałem Q, jakimś cudem wszystko weszło i zostało ostatnie Q do G1 Purpury, a mam Radę Pustelnika w Dozo, także idę po Radę, jutro przeczytamy, będzie G1. Mam Radę Pustelnika, spróbuję sobie przeczytać tą purpurę. Nie wiem, czy jeszcze mogę czytać. No spróbujemy. Rada i purpura. Jestem na ostatniej stronie, no to poczekamy chwilę. Tym razem już na pewno możemy przeczytać. Wbijamy purpurę na G. I jest G1. 430 ataku daje. No i dobrze, teraz kamyki trzeba czytać. Znalazłem w miarę tanie kamole, kupimy sobie jednego, tak może na G2 akurat wejdzie. Nie będę czytał tego codziennie, bo kamole są za drogie, będę musiał pozarabiać trochę kasy. Ale no nie weszło tym razem. No nic. Trzeba zacząć czytać Wilczy Dech. Kupiłem sobie tu ozetkę. Spróbujemy, pierwsza próba. Nie weszło, szukam dalej. Mam kolejną. Tania nawet. Druga próba Wilczy Dech. I uwaga, nie weszło, szukam dalej. Mam w tym samym sklepie, szybko sobie przeczytamy. Trzecia próba. Dalej nie weszło. Jest tu jeszcze jakaś? O, jest. Czwarta próba. Dalej nie weszło. No, pech trochę. Jest kolejna. Niestety nie ma, to ja szukam dalej. Mam kolejną trochę drogo za 400k, ale to będzie ta szczęśliwa. Piąta próba. Do 5 razy sztuka. No i niestety nie weszło. Kolejna droga OZ-ka. Tu raczej tańszej nie ma. 400k. Szósta próba. Dalej nie weszło. Dobra, jest trochę tańsza, 200k. Siódma już próba. Dalej nie weszło. Przypominam, że jest 25%. Nie wiem, miałem takiego pecha po prostu. Szukamy szybko następnej.
No i niestety chyba nie ma. Dobra, szukam po innych sklepach. OZ za 300k. To już będzie ósma próba. Dalej nie weszło. Lecimy z dziewiątą próbą. Może teraz wejdzie w końcu. Wilczy dech. Dalej nie weszło. OZ wyhaczona za 100k. Szybko próbujemy. Dziesiąta próba. I weszło w końcu. Od razu Q. No Q nie weszło. Porobimy sobie trochę misji. Zaczynamy od niedokończonej wcześniej misji od dozorcy na zabicie Lorda Małp, którego wcześniej nie daliśmy rady. Tym razem myślę, że dam radę, tylko że te mopki trochę dużo biją. Łyknę sobie Rossa na defa, może nie padnę. Lord schodzi i zabity. Lecimy do dozorcy. Jestem już u dozorcy. Oddajemy misję. I koniec misji. Dostałem rozszerzenie ekwipunku. Sobie rozszerzymy teraz EQ. Czy chcesz powiększyć swój ekwipunek? Tak. I mamy dodatkowe 5 miejsc za darmo, reszta trzeba w ISie kupić, albo na rynku stoi w okolicach 10-12 kk od sztuki, a potrzeba dwie sztuki na jedno. Przy okazji wykonałem sobie też inną misję z ozdobnym łukiem. Oto łuk. A zawsze trochę expa. Dobra, lecimy dalej. Teraz misja Mroczny Naród 2, za którą dostaje się 3 razy. Trzeba zabijać te zielone złe drzewa. Zbijam sobie metka, bo z nich wypadają te respy z tymi drzewami. Zobaczymy, co dropnie. Nic ciekawego, to ja zbijam te drzewa dalej. Strasznie słabo to dropi, długo mi to zajęło, ale w końcu dropło, idę do Uriela. Oddajemy questa. I teraz trzeba jeszcze 9 takich samych dokumentów wydropić, zrobię sobie to później. Teraz oddamy sobie questa Świątynia Ciemności, dropnąłem te 3 itemy z Świątyni Fang. Oddajemy do Sun. 7 kk expa, Księga Lidera, może być. Teraz widzicie na ekranie misję polowania. Zrobiłem wszystkie od 41 do 70 i wbiłem na nich ponad 30%. Są to jedne z lepszych misji pod expa, wiele osób ich nie robi, ale te misje od 8.5 do 9.0 dają od 5 do 10% za level, to się expi bardzo długo, więc fajnie zrobić takie misje i ma się po prostu za darmo expa. To tyle z tych misji, widzimy się na czymś ciekawszym.
Trzeba zacząć zarabiać likanem. Jeden z najlepszych sposobów zarobku to oczywiście siódme piętro w DT na metkach mordu. Przyszedłem sobie do piekła, dlatego że głównymi postaciami już nie chodzę na DT, a nie ma sensu, żebym szedł tylko żeby likanem zbić jednego metka i wyjść. Przerzuciłem się po prostu już na mapę 9.0, tam jakoś mi się lepiej zarabia. Jak dam radę zbić tego metka, to następny odcinek będzie z wypadu na DT, posiedzę tam parę godzin, podsumujemy sobie drop. A jak nie wyjdzie, no to taki odcinek będzie, ale pewnie na 7.5 levelu, jak już zrobię sobie EQ. Poprzednim razem nie daliśmy rady, teraz doszły buty Feniksa plus 9, 10 bloka, jakaś tam broń plus 9, purpura G1, więc może dam radę. No to próbujemy. Purpura, buff, zmienimy sobie na Ebo, dzik wojenny, jeszcze została godzina 22 i lecimy. Włączę sobie hity, opcje gry, info o trafieniu. Hity mamy po 2, 3200 skrytem i szyciem, także nie jest chyba źle, tego jak na razie schodzi. Trochę te moby niestety biją i z tym jest największy problem, bo tak żeby od tych metków odjeżdżać w tym DT to się nie opłaca za bardzo. Nie będę zbijał ognistych duchów, spróbuję tak wybić. Ale damage jest spoko. Jakbym kliknął roskę może. Roska 70 defa. No trochę szkoda tracić roz na bicie metków. Dalej biją duży damage. No niestety na DT sobie chyba nie pójdę. Ale po wbiciu 7.5 levela, jakaś nowa broń, nowa zbrojka się na pewno pójdzie i oczekujcie takiego odcinka. Następny odcinek nie wiem, z czego będzie. Pomyślę jeszcze. Metka dobijemy. Żeby było, że zbiłem, tylko po prostu, no widzicie, jak HP zjeżdża. Ciężko jest tak bić. Rękawica złodzieja i teraz dobijamy metka. Odjechałem z 4-5 razy. No i nic nawet nie dropo. Q. Rozproszenie magii. Spróbuję ubić teraz zjawę. Jest to bardzo silny boss, nie wiem, czy dam radę, ale spróbować warto. Daję sobie buffa. Odpalimy sobie roski. Dzik. Rosa. Mam trucie i level, że mogę go otruć, więc może jakoś to pójdzie. No to lecimy.
HP jak na razie schodzi. Tylko dużo sobie regeneruje. Hity mam po 2400 skrytem. HP jakoś bardzo nie schodzi. Teraz go sobie otrujemy. Mam tu hełm 5% trucia. Założę go teraz. HP trochę schodzi, nie wiem, czy mnie nie zabije zaraz. I teraz, żeby weszło szybko trucie. Weszło trucie, pół HP, muszę mu zbić 30 sekund. Myślę, że do zrobienia, schodzi. Dużo bije strasznie. Rękawicy nie będę zakładał, bo nie będę przerywał bicia. I tak nie jestem tu dla dropu. I żaba złotego tygrysa zbita. Byłem jeszcze na 9 ogonów, chciałem pierw ją spróbować, ale nie mogę jej znaleźć. Teraz porobili, że te bossy się respią w różnych miejscach i ciężko o bossy. Skrzynkę otworzyłem i jakiś śmieć. To by było na tyle w tym odcinku. Rozpoczął się rok szkolny, więc niestety dzień zaczyna się o 16, więc trochę lipa z czasem. Trzeba jeszcze alchemię robić codziennie. Mam niecałą połowę korów, więc tam za jakieś 2 tygodnie powinien się pojawić odcinek z alchemii. Pokażę jeszcze misje, jakie mam. Tych dwóch nie da się skończyć. Biologa mam na matowych lodach 8 oddanych, czyli jeszcze 12 trzeba, ale mam tu zapas zrobiony, więc oddam. Potem będą konary, mroczny naród się tam kiedyś zrobi, na razie rad nie potrzebuję. Purpura wbiła G1, na razie nie będę czytał, jak zarobię sobie na kamole, będę miał tak 30-40 kk, sobie coś tam doczytam. Pazur tam 7Q zabrakło, tutaj M7, M2, jakoś to wchodzi. To by było na tyle, dzięki za oglądanie, zostaw lajka i suba i widzimy się w następnym odcinku, cześć.